Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Rzeczniku. Tak, to prawda. Żeby chronić prawa dziecka, trzeba najpierw zagwarantować to najbardziej istotne, to najbardziej podstawowe prawo do życia. Prawo do życia każdego dziecka poczętego i dobrze, że Rzecznik Praw Dziecka o to prawa się upomina. Dlatego, że rozwiązania eugeniczne to nie są prawa dziecka. To jest eugenika. To jest eugenika, to co państwo proponujecie, co forsujecie, czy nawet dzisiaj w tej Izbie próbowaliście po raz kolejny wprowadzić pod porządek, czyli zabijanie dzieci nienarodzonych. I trzeba to powiedzieć przy debacie o Rzeczniku Praw Dziecka, że wy chcecie dzieci nienarodzone zabijać. Szanowni Państwo, druga rzecz. Myślę, że ta debata pokazuje też również skład na tej sali, jak bardzo Platforma, Koalicja Obywatelska i Lewica stereotypowo postrzegają dzieci, rodziny, prawie wyłącznie kobiety. Prawie wyłącznie kobiety, szanowni państwo. Przepraszam, panie pośle, przepraszam, panie pośle. Wyłącznie kobiety, szanowni państwo. Mężczyźni, ojcowie są odpowiedzialni za dzieci. Tak, tak. Gdzie są ci mężczyźni? Gdzie są? Zapraszajcie ojców do tego, żeby debatowali o prawach dziecka. Przestańcie kontynuować te stereotypowe postrzeganie, że dziecko to wyłącznie sprawa matki. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o działalność Rzecznika Praw Dziecka, w tym też kontekście zwracam uwagę na jeden obszar, który wymaga w moim przekonaniu lepszego poświęcenia większej uwagi ze strony pana rzecznika, mianowicie właśnie opieka i kwestia troski nad dziećmi tymi najmniejszymi, dopiero co urodzonymi. Nie bez powodu założyliśmy jako posłowie Konfederacji zespół w parlamencie do spraw opieki okołoporodowej. Tak, my ojcowie założyliśmy ten zespół. Tak, ponieważ byliśmy przy narodzinach naszych dzieci, ponieważ zajmujemy się naszymi dziećmi i uważamy, że jest tutaj bardzo wiele do zrobienia, bardzo wiele do poprawy, jeśli chodzi o opiekę okołoporodową i uważam, że pod tym kątem również Rzecznik Praw Dziecka powinien zainteresować się tym, co dzieje się również w pierwszych dniach życia dziecka, czy w czasie porodu, kiedy kobieta rodzi, dlatego że to również wchodzi w te kompetencje. Ważnym obszarem i tym, co należy pogratulować panu Mikołajowi Pawlakowi, jest kwestia Walki z pedofilią. Tak, walki z tym ponurym zjawiskiem, z tym obrzydliwym zjawiskiem dotykającym bardzo wiele środowisk, nie jak chce lewica, tylko i wyłącznie jakiś promil kleru katolickiego, księży katolickich, ale dotykającym wiele środowisk, tym problemem związanym z degrengoladą i upadkiem obyczajów, tak, z odejściem od tradycyjnych wartości. Z tym też jest to związane. I bardzo się cieszę, że akurat nominat desygnowany przez pana rzecznika, pan doktor Kmieciak, został przewodniczącym komisji. Dlatego, że jest to problem, z którym Polska musi się uporać. Dlatego, że jest to problem, z którym wszystkie środowiska w to uwikłane, również i Kościół, muszą się uporać. Dlatego również, że niestety Kościół katolicki w Polsce, mając jedno pokolenie, 30 lat, można powiedzieć, zapasu w stosunku do tej rewolucji obyczajowej, która odbyła się na Zachodzie od lat 60., u nas zaczęła się w latach 90., nie przepracował dobrze tego czasu. Nie przepracował dobrze tego czasu. I w moim przekonaniu, no szkoda, że nie udało się, przez to również, że Prawo i Sprawiedliwość odrzuciło trzykrotnie kandydaturę księdza Isakowicza-Zaleskiego, nie udało się tej postaci wprowadzić do tej komisji jako bardzo ważnego człowieka, głos wołającego na puszczy w tym temacie, ale liczę na to, że z pomocą pana rzecznika te zbrodnie pedofilskie i ta sprawa będzie wyjaśniana i będzie ukrócana właśnie w tej komisji. I apeluję o to, żeby kontynuować te wszystkie rzeczy, które dobrze się rozpoczęły w tej kadencji, w pierwszym roku urzędowania pana rzecznika, bo tak, najlepszą gwarancją do tego, żeby prawa dzieci były chronione, żeby dzieci nie były krzywdzone, jest to, żeby wychowywały się w normalnych, zdrowych, tradycyjnych rodzinach, bo to jest najlepsza ochrona dla praw dziecka. I bardzo się cieszę i bardzo dziękuję, że pan rzecznik takie właśnie rodziny wspiera. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z pań i panów posłów chce